Siemaneczko, z tej strony oczywiście Symbol. Zostawcie teraz łapkę w górę przed obejrzeniem tego filmu, subskrypcję kanału wraz z dzwoneczkiem. Będę patrzył, czy daliście dzwonek. Siemanko, dzięki za obejrzenie tego filmu, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i suba z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz, hashtag dzwonek, kto z was przypiął dzwonek przy subskrypcji, to nadam mu serduszko. Będę patrzył, czy daliście dzwonek przy subskrypcji. No i siemano, piąteczka!